Ukryte lęki narcyza, lęk przed samotnością. Kochani, narcyz nie nauczył się tworzyć bezpiecznej więzi, nie miał z kim, nie miał jak, sam ze sobą czuje pustkę i grozę. Boi się samotności. Dlatego często otacza się liczną grupą ludzi, znajomych, przyjaciół, pustych kontaktów. Bardzo często mieszka w środowisku, gdzie jest duża grupa ludzi, potrzebuje tego, nie potrafi mieszkać sam. Dlatego, bo ciągle potrzebuje odbicia w innych ludziach, potwierdzenia w innych ludziach i potrzebuje kontaktu z nimi, ustawicznego. Mózg narcyza ma brak aktywacji TPJ w sferze mózgu odpowiedzialnej za tak zwanego centrum empatii i perspektywy. Samotność nie prowadzi do autorefleksji. U dojrzałego emocjonalnie człowieka tak. Potrzebujemy czasu dla siebie, odpoczynku, pozostawania ze sobą. Większość czasu potrzebujemy być sami ze sobą, a czasem z innymi ludźmi, pracując, współpracując. Okay? Jest to naturalne, jest to zdrowe. Oczywiście ludzie jedni potrzebują więcej, inni mniej, jedni są introwertykami, drudzy bardziej ekstrawertykami. To też zależy, ale generalnie jako dorosła, dojrzała osoba <clears throat> jesteś na tyle samodzielny, że nie potrzebujesz tego dopływu cały czas, jak dziecko z rodzicami, prawda? Więc <clears throat> u narcyza, osoby takiej zaburzonej, dysfunkcyjnej, samotność nie prowadzi do autorefleksji, tylko do paniki i natychmiastowego szukania ofiary. Potrzebuje mieć stałe źródło dopływu paliwa, czyli od razu po zerwaniu, na przykład jeżeli nie ma już jeszcze tej ofiary, no to jak gdzieś wyjedzie, to musi mieć od razu grono znajomych wokół siebie, jakieś imprezy zrobić, żeby była zabawa, żeby to wszystko, wiecie, przykryć, że on jest taki wspaniały, wszyscy go lubią, kochają, uwielbiają i tak dalej. Albo od razu już ma tą ofiarę i z tą ofiarą coś tam już buduje. Bo kiedy nie ma tego, to po prostu jest to dla niego jak głód narkotykowy. Ciągnie go do tego, musi to zrobić. Osoba emocjonalnie dojrzała po rozstaniu potrzebuje autorefleksji, potrzebuje przemyślenia, przeanalizowania, samotności, pobycia sama ze sobą, porozmawiania. Kobiety inaczej, mężczyźni inaczej to przechodzą, o tym też powiem w innym filmie, ale potrzebuje takiego zastanowienia się nad tym wszystkim, co się wydarzyło. Na pewno nie pobiegniesz od razu się bawić i nie będziesz się tam dobrze bawić. Oczywiście możesz pójść, możesz to zrobić dla takiej świadomości, żeby to zrobić, żeby nie siedzieć w domu.